Pożar w Los Angeles nadal jest aktywny w rejonie Pacific Palisades. Według Biura Meteorologicznego istnieje duże ryzyko jego rozprzestrzenienia się, ponieważ wieje silny wiatr. Ponad 30 celebrytów straciło swoje domy, ale w okolicy nadal przebywa wielu innych, którzy nie chcą jej opuszczać. Oto lista oraz historie osób, których domy są zagrożone, zostały zniszczone lub którzy kiedyś tam mieszkali. Maria Shriver, dziennikarka i była pierwsza dama Kalifornii, ma bliskie związki z Pacific Palisades. W 1986 roku wraz z Arnoldem Schwarzeneggerem kupiła dom przy Evans Road o powierzchni około 388 m2 z pięcioma sypialniami, sześcioma łazienkami, basenem, spa, sauną oraz kortem tenisowym otoczonym starodrzewiem. Po rozwodzie w 2011 roku sprzedali dom krewnym Shriver za 12 milionów dolarów. Tragicznie w styczniu 2025 roku pożar zniszczył tę nieruchomość. Shriver napisała w mediach społecznościowych: Wszystko przepadło. Nasza dzielnica, restauracje, przyjaciele stracili wszystko. Geena Davis, zdobywczyni Oscara, przez ponad 10 lat była właścicielką domu w stylu śródziemnomorskim w Pacific Palisades. Kupiła go w 2007 roku za 4 miliony dolarów, a sprzedała w 2020 roku za 5 milionów dolarów. Dom o powierzchni 478 m2 miał wysokie sufity, francuskie drzwi i zabytkowe włoskie kafelki. Niestety w styczniu 2025 roku został zniszczony przez pożary. Tom Hanks i jego żona Rita Wilson posiadają posiadłość o powierzchni 1344 metry kwadratowe w Pacific Palisades, kupioną za 26 milionów dolarów w 2010 roku. Podczas pożarów ich dom został ocalony, choć wiele pobliskich nieruchomości ucierpiało. Syn Hanksa, Chad, napisał w mediach społecznościowych: Okolica, w której dorastałem, płonie. Denise Crosby, znana z roli w Star Trek Następne Pokolenie, była właścicielką hiszpańskiego domku, który kupiła w 2008 roku za 1 milion dolarów. Dom miał znaczenie emocjonalne, ponieważ to tam poznała męża i wychowywała syna. Niestety pożar zniszczył tę nieruchomość. Crosby napisała: Wczoraj miałam piękny domek, dziś siam popiół. Brad Hall, aktor i reżyser, oraz jego żona Julia Louis Dreyfus pozostali w swojej posiadłości w Pacific Palisades mimo zagrożenia pożarami. Ted McGinley, aktor znany z Świata według Bundych, posiada dom w Pacific Palisades. Nie ma informacji, by jego posiadłość została dotknięta przez pożary.
Jamie Lee Curtis mieszka z mężem w Pacific Palisades. Kiedy wybuchły pożary, była zaniepokojona o swój dom oraz domy sąsiadów. Curtis i jej rodzina przekazali 1 milion dolarów na rzecz pomocy społeczności. Donna Dixon, aktorka znana z filmów z lat 80., wcześniej dzieliła dom z Danem. Brakuje informacji, czy ich była posiadłość została zniszczona przez pożary. Osoby, które straciły swoje domy w pożarach. Nicole Kidman i Tom Cruise. W latach 90. Nicole Kidman i Tom Cruise byli właścicielami imponującej posiadłości w Pacific Palisades. Nieruchomość, kupiona tuż przed ich ślubem w 1990 roku za około 4,5 miliona dolarów, była rozległą rezydencją z pięcioma sypialniami, sześcioma łazienkami i dużą działką o powierzchni prawie hektara. Po ich rozwodzie w 2001 roku posiadłość przypadła Kidman, która sprzedała ją rok później za około miliona dolarów. Niestety w styczniu 2025 roku ta rezydencja również spłonęła w wyniku pożaru. Ben Affleck. Aktor posiadał wiele nieruchomości w Pacific Palisades. W lipcu 2024 roku kupił dom w stylu francuskiej wsi za 2,5 miliona dolarów. Pożary w styczniu 2025 roku zmusiły go do ewakuacji, choć jego dom ostatecznie pozostał nietknięty. Wcześniej Affleck był właścicielem kilku innych luksusowych posiadłości, w tym jednej, którą sprzedał za 30 milionów dolarów w 2022 roku. Arnold Schwarzenegger. Celebryta od lat związany jest z Pacific Palisades. W 1986 roku wraz z Marią Shriver kupili posiadłość w stylu śródziemnomorskim, którą sprzedali w 2013 roku za 12,9 milionów dolarów. Obecnie Schwarzenegger mieszka w innej luksusowej rezydencji w tej dzielnicy, która szczęśliwie uniknęła zniszczeń podczas pożarów w 2025 roku. Matthew Perry. Znany z roli Chandlera Binga w serialu Przyjaciele, Matthew Perry kupił w 2020 roku dom w stylu modernistycznym, który wyremontował, dodając m.in. luksusowy basen. Niestety w 2023 roku Perry zmarł w tej rezydencji, a posiadłość została sprzedana. Podczas pożarów w 2025 roku dom doznał jedynie drobnych uszkodzeń dzięki wysiłkom strażaków.
Tom Hanks i Rita Wilson. Para od lat mieszka w Pacific Palisades w rezydencji kupionej w 2010 roku za 26 milionów dolarów. Posiadłość ta niemal została zniszczona podczas pożarów w 2025 roku, jednak ostatecznie uniknęła zniszczeń. Syn pary, Chad Hanks, wyraził swoje zaniepokojenie na mediach społecznościowych, prosząc o modlitwy za dotkniętych tragedią sąsiadów. Kobe Bryant. Legendarny koszykarz Kobe Bryant był właścicielem rezydencji w Pacific Palisades, którą sprzedał w 2008 roku. Po jego tragicznej śmierci w 2020 roku dom ten nadal przypomina o jego związku z tą dzielnicą. Matt Damon. Matt Damon i jego żona Luciana kupili w 2012 roku posiadłość w Pacific Palisades za 15 milionów dolarów, którą później sprzedali, gdy przenieśli się do Nowego Jorku. Dom ten pozostał symbolem luksusowego stylu życia, typowego dla tej dzielnicy. Jennifer Garner. Aktorka przez wiele lat była związana z Pacific Palisades, gdzie mieszkała w różnych luksusowych rezydencjach. Po rozwodzie z Benem Affleckiem sprzedała ich wspólny dom i zbudowała nową posiadłość w Brentwood. Anthony Hopkins. Sir Anthony Hopkins w 2019 roku kupił dom w Pacific Palisades, który niestety został zniszczony podczas pożarów w 2025 roku. Kate Hudson. Dom rodzinny Kate Hudson, kupiony przez Goldie Hawn i Kurta Russella w latach 70., był zagrożony podczas pożarów, ale ostatecznie przetrwał. Kurt Russell i Goldie Hawn sprzedali swój dom w Pacific Palisades w 2017 roku, ale ich syn, Wyatt Russell, musiał ewakuować się ze swojej rezydencji podczas pożarów w 2025 roku. Stevie Nicks, znana wokalistka Fleetwood Mac, była kiedyś właścicielką luksusowego domu w Pacific Palisades. Choć sprzedała go kilka lat temu, pożary w 2025 roku przypomniały o tej nieruchomości. Dr. Dre, legendarny producent muzyczny Dr. Dre posiada nieruchomość w Pacific Palisades, która szczęśliwie nie została zniszczona podczas pożarów w 2025 roku. Geena Davis przez wiele lat była właścicielką domu w Pacific Palisades, który sprzedała w 2020 roku. Losy tej posiadłości podczas pożarów nie są znane. Ronald Reagan. Polityk mieszkał kiedyś w Pacific Palisades w domu, który służył jako pokazowa rezydencja General Electric. Oryginalny dom został jednak zburzony w 2013 roku i zastąpiony nowoczesną posiadłością, która nie została dotknięta przez pożary.